Siema, z tej strony wielki i potężny prezydent Meksyku, El Ryniu. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, postaramy się tutaj z Meksyku zrobić potęgę i zniszczyć mur, który dzieli nas tutaj od Stanów Zjednoczonych Ameryki. Naszym celem będzie pokonać Amerykę, ale w sumie przydałoby się tutaj wzmocnić oczywiście Meksyk, przejąć tutaj jakieś Karaiby, jakąś tutaj Amerykę Łacińską, może nieco południową. Jesteśmy tutaj, no, dziesiątą potęgą na start, więc całkiem silni. Podatki podkręćmy, tutaj jakieś inwestycje, e, e, czekajcie, badanka, a w ogóle z Meksyku możemy coś zrobić? Cesarstwo Meksyku. No dobra, i to jest plan na dzisiejszy odcinek. Wielkie i potężne cesarstwo. Patrzcie, że to nawet gra nam pokazuje, że jesteśmy teraz republiką, czy tam demokracją. Tam w sumie to mniej istotne, ale i tak nas pcha do lepszego ustroju, jakim jest monarchia, bo wiadomo, cesarstwo, no to jest cesarz, albo jakiś władca, król, no i, i, i mamy monarchię. No to, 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 jest, to jest monarchia lepszy ustrój niż demokracja. Pamiętajcie, że demokracja to głupi ustrój, dający prawo głosu głupim ludziom. Dobra, teraz tak, mamy punkty rozdane, wskaźniki zrobione. Hasło na dziś to Cesarstwo Meksyku. Nie będę tutaj dzisiaj zbyt oryginalny, zbyt pomysłowy. Na chwilę obecną musimy zrobić taką akcję. Stany Zjednoczone, jak nas nie lubią na start ostro. No dobra, to może sobie tutaj zaraz będziemy poprawiać z nimi relacje. Poprawmy sobie relacje na razie z Meksykiem. No i będziemy szli tutaj w Amerykę Południową, Kubę i te tematy. Dziesiąte miejsce na start mamy, więc jest całkiem nieźle na świecie. Zarabiamy dużo pieniędzy na start. Wystawmy sobie tutaj, moi drodzy, armię. Musimy pokolorować najpierw tutaj. Wszystko miło i sympatycznie. Dobra, tak myślę, że po dwa koła na start, myślę, że to będzie dobra liczba. Lecimy tutaj w Gwatemalę. Mm, dobra, na razie niech oni stąd pójdą. Właśnie, coś w tym stylu, bo te fronty tutaj są nieco dziwne. Dobra, cyk, cyk, cyk. Okej, okej. Tutaj jeszcze trochę coś zaatakowali. Tutaj wyszło nieco ze stolicy. Wy tutaj. Wy tutaj spróbujcie się wbić na stolicę. Tu jeszcze taką małą ilość jednostek wyślemy. No i się udało. Piękna sprawa. Miło i sympatycznie. Temacik. Jesteśmy dużym państwem, który może praktycznie szybciutko tutaj zdobywać te e, wszystkie kraje. E, nie zatrzymujemy się, nie zatrzymujemy się. Tutaj jeszcze sobie dorekrutuję jednostki po dwa koła, proszę bardzo. I wlecimy w coś takiego, co się nazywa Belize. E, dobra, oni jeszcze tutaj sobie przyatakują, bo tam jeszcze mi się jednostki rekrutowały. No i w sumie tutaj już wszyscy wejdą na stolicę, więc temat będzie szybko również załatwiony. Ty, ale w sumie tutaj tym Meksykiem możemy szybko wszystko podbić, bo sobie tak, patrzcie, bierzemy sobie te państwo i nie zwlekamy, idziemy tutaj na Guatemala City i pójdziemy sobie w coś takiego, co się nazywa Salvador. Nie, w ogóle jeszcze nie asymiluję terenów, ale zaraz to zacznę. Dawaj tutaj, lecimy. Salvador pada, stolica i tutaj trzydzieści jakichś śmiesznych jednostek. Dobra, i dajmy sobie teraz na razie spokój, żeby móc tutaj w razie czego rekrutować jednostki, no to musimy zasymilować tereny. No i muszę patrzeć na Stany Zjednoczone Ameryki, żeby tutaj nas nieco bardziej kochały. Stany Zjednoczone, minus trzydzieści dziewięć. E, wyślijmy może im jakiś prezencik. Masz tu prezent, dwanaście koła. A, nie mam tych. Dobra, to teraz dwanaście, czternaście koła. Minus trzydzieści dziewięć i dalej jest minus trzydzieści dziewięć. Dobra, popraw trzy tury. Raz, dwa, trzy.
Poprawiamy relacje. Donald Trump, please help me. E, e, bądźmy kolegami. Minus trzydzieści siedem, dobra, zaczyna się to poprawiać. Jak tylko będę miał okazję, to będę z nimi poprawiał relacje. No bo to jest teraz tutaj praktycznie mamy, że tak powiem, no takiego gościa, co stoi nam za plecami i obawiamy się, że może w nas wlecieć, więc poprawa relacji jak najbardziej. Dobra, dobra. Oni nas nie lubią, nie lubią Brazylii oraz Rosji. To dobrze by było, żeby tą nienawiść do Rosji sobie tutaj przerzucili, żeby nie chcieliby nas atakować. Tutaj jeszcze mamy, tak do Panamy chyba musimy dojść, tak? Zobaczmy, cesarstwo. A nie, w sumie tutaj nie trzeba Panamy podbijać, ale podbijemy, bo czemu nie? Taki mały, malutki kraj, całkiem spoko. Wystarczy się po nim przejechać. Kogo lubią Stany Zjednoczone? Mają tutaj jakieś ulubione kraje? Poprawa relacji. Ale on nikogo za bardzo nie kocha. To niedobrze, co to za życie bez miłości? Ameryka. No bo wiadomo, jak się zaatakuje kraj, który oni lubią, to wtedy jakby, że tak powiem, nas bardziej nie lubią. E, dobra, czekajcie, bo tu tak średnio z tą rekrutacją. Tu jest lepiej na tych naszych terenach już, że tak powiem, rdzennych. Myślimy tu tutaj sobie jednostki, tu, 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 tu. Zejdźmy sobie, bardzo ładnie. Teraz, moi drodzy, wlecimy sobie w Honduras. Może się nauczę w końcu tych kolejności tych państw, bo zawsze w tej Ameryce Południowej to mam zawsze takie kurde, kurde jak to, jak to, jak to. E, czasami się zapomina, który kraj jest w której kolejności, jak się robi jakiś quiz geograficzny. Dobra, tu wchodzimy elegancko. No i dobra, mamy to. E, I teraz tak, zajmujemy sobie oczywiście cały kraj, ale z racji tego, że powiedzieliśmy wojnę, no to nasi sąsiedzi mogą tego nie lubić, więc patrzymy na Stany Zjednoczone, minus dwadzieścia trzy. Idzie w to w dobrą stronę, co nie? Minus dwadzieścia dwa. Lećmy od razu tutaj Nikaraguę. E, tutaj od razu piątkę rzucimy. No i naprawdę tutaj mają bardzo mało jednostek, więc nie są w stanie nam za bardzo tutaj zagrozić. E, tutaj sobie ruszmy przy wybrzeżu. O kurde, dobra, trochę tam nam weszło, żeby nam się tu zaraz nie rozlali na cały nasz kraj. Tu, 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 tu i... Aha, bo to jest ta sama jedna prowincja. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i pięknie, dobra, sto procent. Kolejny kraj za nami. Zobaczmy znowu. E, dobra, dobra, relacje się nie zmieniają, dalej poprawiamy. E, technologiczne punkty oczywiście tutaj utrzymanie wojska. Kostaryka, let's go. Coś tu jeszcze próbują atakować i na stolicę. Witamy i żegnamy. San Jose. No Meksyk rośnie w oczach, że tak powiem. E, znowu patrzymy na relacje. O, minus czterdzieści siedem. No dobra, dobra. To może z tymi podbijami, podbojami tutaj na razie się tutaj, że tak powiem, mm, mm, nie chciałem uwalniać wasala. Zaprzestamy, zaprzestaniemy e, sobie tutaj trochę poasymilujmy tych terenów. A oni z nami zawiesili relacje. To niedobrze. Może zróbmy tak. E, na wszelki wypadek ja sobie tutaj wystawię na północy armię, co nie? Żeby nie było tak, że oni mi się wleją w razie czego do kraju. E, bo i tak zarabiamy, i tak nas inflacja tutaj dobija, mm, bo gospodarczo i tak nie ma tragedii, a w razie czego po prostu nie wleją mi się tak szybko. O, ale ten, patrzę teraz, y, U S A ma wojnę z Kanadą. To jest akurat dobrze dla nas, bo nie zaczną z nami wojnę, ale pytanie, czy to też nie jest dobry moment, żeby wykorzystać to. Mam pieniądze. Hmm, hmm, hmm. Moi drodzy, czyżbyśmy osiągnęli tak szybko nasz cel? Znaczy na pewno to nie będzie tak, że zajmiemy całą Amerykę, ale z Kanadyjczykami podzielić się Ameryczką. Brzmi ciekawie, brzmi bardzo fajnie, miło i sympatycznie. Tylko obawiam się, że oni tutaj będą mieli bardzo duże ilości wojska. Właśnie poczekamy, aż oni się chwilę pobiją z tą Kanadą. Wtedy będziemy mogli coś bardziej ruszyć. Tutaj te tereny też nie są jakieś super do rekrutacji, bo tu jest taka w sumie pustynia. Dobra, na razie będziemy obserwować. Na pewno mm, Gdzieś tutaj zaraz zobaczymy. Na pewno Stany nie mogą wyjść gdzieś tam głęboko w tą Kanadę. Tutaj wiadomo, to oni mogą tutaj wyglądać, że się dużo wbijają, ale to są same pustkowia. Ważny jest tutaj ten teren, ponieważ na tym terenie, no tutaj jest właśnie najważniejsze miasta kanadyjskie. A to agresorzy to jest Kanada w ogóle. Dobra, zróbmy, moi drodzy, tak, zapisz grę i, i, i lecimy też. To też nie jest złe, ponieważ zresetują nam się relacje ze Stanami Zjednoczonymi, co nie? Jak będzie w razie czego po wojnie. Więc tutaj postaramy się nieco ruszyć. Może uda nam się coś zgarnąć. Na pewno to sprawi, że Kanada będzie miała nieco łatwiej, bo Stany takie, o kurde, Meksyk nam wchodzi na plecy. No i też w razie czego, możliwe, że będą bardziej skłonni do podpisania pokoju w razie czego Amerykanie. Dobra, na razie tutaj wchodzimy, na razie puste prowincje. Też kwestia, jak budżetowo wygląda kwestia Amerykanów, bo może być tak, że no, <laughs> wygląda to słabo u nich, że na przykład nie mają pieniędzy na rekrutację nowych jednostek. Tutaj zobaczmy, ojoj, oj, no tutaj Ottawa jest otoczona, czyli stolica ma przypał. Musimy szybko zajmować tutaj tereny. Tylko muszę pamiętać, że w Ameryce są dziwne podziały tutaj terytorialne. Na razie jeszcze mam w razie czego pieniądze, ale nie sądzę, żeby Ameryka tutaj robiła jakieś dzikie desanty. Oho, trzy tysiące dziewięćset. Dobra, został tysiak, ale nie jest to coś, co chcę widzieć. Zróbmy tak, ci niech spróbują wejść tu, a ci weźmiemy ich tutaj. Może się nie ruszą w tej turze. Dobrze by w sumie było. Właśnie tutaj Meksyk ma ciężko ze Stanami, że ten front jest naprawdę ogromny. Dobra, tutaj na szczęście nie ruszyli, to tam front zaraz sobie uzupełnimy. O, Kanada! Ty, jednostki kanadyjskie zaraz spotkamy. Zobaczmy, jak to wygląda, moi drodzy. Nie no, kurde, trochę lipa. Tutaj Kanada trochę wchodzi na wschodzie, ale w sumie gdybyśmy tutaj zamknęli i szli tak w sumie już na zachód, wtedy byłoby spoko. Tutaj trzeba dosłać nieco jednostek. Jeśli kanadyjscy przyjaciele walczą, mamy piętnaście procent na plusie, że tak powiem, z Ameryczką. Tutaj jeszcze tu, dobra, dobra, tu, tu, tu się nie ruszą, za mało punktów ruchu. Dobra, mam nadzieję, że front się gdzieś tam nigdzie nie rozjedzie. Okej, tu idziemy sobie na spokojnie, na chwilę obecną. Hmm, hmm, hmm. Kanada, jak tam żyjesz? Coś tam jeszcze żyjesz, okej. O kurde, tutaj dużo jednostek było, pięć koła. No powiem wam, nieciekawa taka wojna, ale powoli do przodu. Tutaj spróbujmy. I tu coś takiego. Hmm, tutaj przydałoby się trochę spróbować wejść, może się uda. Trochę te jednostki wycofać, żeby nie doszło do sytuacji, że mamy gdzieś dziurę we froncie, co nie? Tego chcemy naprawdę uniknąć. A nie wiem, kiedy Stany Zjednoczone będą chętne do rozmów pokojowych. Dobra, tam się udało. dwadzieścia, no nie wiem, kurde, trochę liczę na tą Kanadę, że zacznie coś działać. Bo tu już mamy mega dużo terenu przejętego. Mm, tu do przodu. Dobra, tu mogą wrócić. Tutaj byśmy mogli zamknąć ich, tutaj podzielić armię. Kurde, ta mapa ucieka! Przestań, proszę. Dobrze, dobrze. Oho, oho, dobrze. Jest git. Dobrze, jest na razie naprawdę spoko. Dostajemy osiągnięcie za zajęcie stu dwudziestu pięciu prowincji. Tylko ta Kanada, no, Kanada ma średni temat. Ty, a w ogóle jakbyśmy chcieli na przykład teraz, powiedzmy, stworzyć Cesarstwo Meksyku, to tak, mamy prawie, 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 prawie wszystkie prowincje, które byśmy chcieli, tylko, no wiadomo, Amerykanie łatwo się pewnie nie zgodzą na coś takiego. Ja trochę się już cykam, bo tutaj coraz bardziej mi się rozjeżdża armia. Dobra, tu pozajmowane. Najlepiej by było tak pogadać ze Stanami, żeby wziąć tą wschodnią tutaj część, żeby w razie czego nie walczyć z nimi na dwa fronty, tak jak mamy teraz sytuację. Znaczy teraz nie, że walczymy na dwa fronty, ale jest sytuacja taka, że po prostu strasznie wielki front mamy. Mm, I żeby się skupić na przykład na jednej tylko części Stanów. Dobra, tutaj już kończymy tematy. Tu ciągle pchniemy do przodu. Tutaj te jednostki bardziej skieruję, wy tu. Wydaje się, że Stany mają tutaj niezły przypał.
Ale zobaczymy na chwilę obecną. Ładnie tutaj z Kanadyjczykami ich rozbieramy, ale prawda jest taka, że tu jest najważniejsza część Ameryki, co nie? My takie w sumie pustkowie zajmujemy. Jak to wygląda? No Stany tutaj dużo zajęły. No Kanada, no tu przypał ma, bo te najlepsze tereny już pozajmowane ma. No ale możliwe, że wymęczymy tutaj Stany tak gospodarczo. Nie będą miały hajsu na kolejne dorekrutowanie wojska. Oho, tysiąc siedemset. O, dwa tysiące trzysta. No to chyba to jest czas na pokój. Na jakieś rozmowy pokojowe ze Stanami. Jeżeli oni tutaj wyciągają armię, że tak powiem, schować głowę w piach. No to znaczy, no, że tak powiem, odejść z zabawy, póki to jest tutaj wygrywamy, co nie? I teraz tak, no na pewno bym chciał tutaj te tereny, właśnie do tego momentu, tak? Do tego, gdzie musi, musielibyśmy to zdobyć pod cesarstwo nasze meksykańskie. Trzeba też wiedzieć, kiedy się wycofać. Tu, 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 to te tereny nie są jakieś rewelacyjne, ale tam olać temat. No tutaj jeszcze nie wiadomo, jak się potoczy sprawa z Kanadą, co nie? W sumie ta wojna już trochę tur trwa, więc też nie wiem, na ile oni są skłonni, żeby właśnie podpisać pokój. Coś takiego? Zobaczmy, czy się zgodzą. No nie zgadzają się. Dobra, trzeba teraz tak, trochę tutaj ogarnąć, te jednostki wycofać, tutaj front, że tak powiem, delikatnie, mocno zabezpieczyć. Mm, tu skończyć temat. Dorekrutować jeszcze nieco wojska. Niech tutaj podejdzie. Stąd się wycofać na razie. Dobra, tutaj te jednostki postaramy się tutaj dosłać, żeby wzmocniły tutaj front wschodni. E, dobra, tutaj się troszeczkę wycofałem. Jeszcze trochę bardziej, żeby ten front tak szedł równomiernie, co nie? Dobra, tu już nie ma nic, to też możemy się wycofać tutaj. Ci mogą podejść delikatnie do przodu. Dobra, ten też może tu wrócić. Hmm, i teraz tak, wyślemy tych tu, tych tak i tak wyślemy. O, proszę bardzo, dobra, jakieś pięćset jednostek, dobra, to jeszcze nie ma tragedii. No ale zaczyna się prawdziwa walka ze Stanami aktualnie. No ale wysyłają dosyć małe jednostki, co mnie napawa delikatnym optymizmem, że może nie będzie aż tak źle. No, tutaj trzy koła już mają, kurde. Dobra, tu się powbijali. Ajajajajajaj. czterdzieści dwa procent, chyba mamy teraz więcej z nimi, co nie? Bo tutaj już wszystko zajęliśmy. Może jeszcze raz spróbujemy zaraz z nimi pogadać o pokoju. No i tutaj mi się wbijają, kurde. No już trochę jednostki wyciągają zęby, że tak powiem, Amerykanie swoje. Dobra, musimy z nimi pogadać, co nie? Miejmy nadzieję, że teraz się zgodzą. No i moi drodzy, zgodzili się. Dobra, udało się. Stany się dalej biją tutaj z Kanadą, ale no utracili tutaj sporo terenów, jeżeli chodzi o zachodnią część Stanów. Więc bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że udało nam się, bo już miałem takie kurde, jak oni mi zaraz tu wjadą, to bym stracił wszystko, co miałem. A na szczęście się tak nie stało. E, tutaj mogę sobie te jednostki na razie wywalić. E, no i w sumie co? O kurde, dwóch prowincji zabrało, ale dobra, mniejsza. E, tutaj, że tak powiem, i tak będziemy jeszcze toczyć jedną wojnę, na pewno z Stanami Zjednoczonymi. Zobaczmy, no raczej Stany zjedzą Kanadę. To nie będzie tutaj problemem, ale na pewno trochę im zabraliśmy. Że tak powiem, Meksykanie zniszczyli wielki mur, który miał tutaj oddzielić nasze kraje. Przedarli się. Wielka inwazja na Stany Zjednoczone. Oj, mamy wojnę, moi drodzy. Mamy wojnę już od razu na start. Powiedziała nam wojnę co? Ekwador, tego co widzę po fladze, i Urugwaj. Dobra, Urugwaj moglibyśmy olać, bo Urugwaj jest tam gdzieś tam daleko. Ale taki Ekwador byśmy zdobyli, bo Urugwaj jest tutaj, no bez sensu. Ale Ekwador jak najbardziej. Oni się nie zgadzają. No dobra, bo może dlatego, że nie mam armii stawionej.
O właśnie, tutaj mi się desantują. Cyk, nie ma ich. I no, Urugwaj, daj se siana, daj se siana. <laughs> Kanada zajęła Alaskę. W ogóle zobaczcie, co się dzieje w Europie, co? O, Polska się bije z Ukrainą i na, Pol na Ukrainie jest napis Polska. Bardzo ciekawa sytuacja. Włochy z Francją. W sumie tyle. Co oni dzisiaj tacy grzeczni wszyscy w tym age'u? Tutaj Chiny. Z nikim wojny nie mają. Rosja też. Rosja nawet nas lubi. Ciekawa sytuacja, ciekawa. Ciekawe, kiedy skończą się bić te Stany. O, czekajcie, Ekwador nas atakuje? A, zdesantowali mi się tu. No, byłem ciekawy, kiedy się skończy właśnie ta wojna kanadyjsko yy, ze Stanami Zjednoczonymi. No i kliknąłem spację i będą mi się teraz tu rozlewać. Pyk, pyk, nara. Dobra, to weźmy tutaj, zacznijmy sobie rekrutować jednostki na ten Ekwador. Ten Urugwaj nie chce się ode mnie odczepić. A dobra, odczepił się. Zawsze tak jest. Ja mówię, że jakieś państwo nie chce tutaj pokoju, po czym one stwierdzają, no jednak pokój, jednak pokój, ale jak spami tym pokojem, to nie, nie, nie. Ale jak już mówię, że nie chcą się odczepić, to się odczepiają. Taka odwrócona psychologia, co nie? trzydzieści trzy tysiące? Starczy na nich? Nie mam pojęcia. Siema, witam. Zróbmy tak, tak i tak. No i git. Dobra, my idziemy tu, tu, tu i tu. Wy idziecie tu, a wy robicie desant na tą wysepkę. I Ekwador będzie meksykański. Wyślij, zapisz, nara. Chodźmy teraz tutaj. Weźmy sobie tutaj też desancik. O, proszę bardzo, dwadzieścia koła zostało. No to całkiem sporo. To co, Panama jakaś, co nie? W sumie jesteśmy już chyba pierwszą potęgą na świecie, z tego co widzę. E, jeszcze tutaj sobie rzucimy asymilację. Jeszcze Kubę bym podbił. Co tu się dzieje? Belgia wjeżdża w Niemca. Polska zjada już Ukrainę. O, Niemcy wjechały w Szwecję. Jakiś inny plan niż podczas drugiej wojny. Francja się dalej pije z Włochami. Rosja nas lubi. Nie, nic się nie zmienia. Ty, nie wiem. Tutaj Azja w ogóle jakaś spokojna w tym odcinku. Cześć Panama. Chciałbym się po tobie przejechać, bo tylko to można po tobie zrobić. Cyk, cyk, cyk. Panama City. Stolicą Panamy jest Panama. O, mamy wojnę z Wenezuelą? No to wygląda. Wenezuela to jakaś większa, mniejsza, nie wiem. Dobra, tutaj mamy co? Kolumbia. Poprawmy sobie relacje z Kolumbią, nie chcę się z nimi bić. Chociaż tutaj jakbyśmy podbili Wenezuelę i Kolumbię, mielibyśmy fajną tutaj Amerykę taką ogarniętą. Brazylia nas bardzo nie lubi. Niedobrze. Brazylia, pokochaj mnie. Dobra, zróbmy sobie tak. Tu jakąś taką fajną rekrutację. Czy, zobaczymy, czy da radę tutaj coś ogarnąć. Dobra, dwadzieścia trzy koła. Dawać tutaj, dawać tutaj. Mm. Stąd chyba najbędzie, najbędzie lepiej atakować Wenezuelę. Tutaj najwięcej na wybrzeża. Oho, czyżbym widział desant na plecy? Zaraz się przekonamy. Ta, desantują się tu. Oho, jak nam tu wbili. Tu tą dżunglę ogarnijcie. Tutaj do góry, dobrze, jednostki pokonane. Tylko nie chciałbym z tą Brazylią toczyć wojny, dlatego zacznę z nią poprawić relacje, jak tylko będę miał możliwość, bo nas nie lubią i Kanady. Właśnie jak sobie Kanada radzi? No, tak średnio. <laughs> No tak, bardzo średnio. No i dobra, mamy praktycznie tutaj zajętą Wenezuelę, więc bardzo fajnie. Biorę wszystko, że tak powiem. Teraz trzeba trochę potapować. Tutaj Kolumbia się bije z Peru. W sumie lepiej było, jakby Peru tutaj zostałoby pokonane. Wtedy byśmy mogli Kolumbię podbić, byśmy mieli tak ładnie tutaj. Eee, ta Kuba mi się nie podoba. Nie podoba mi się ta nazwa. Tutaj, że taka duża y, żółta plama tu jest, trzeba się tego pozbyć. dwadzieścia cztery koła. Chyba styknie na Kubę? Tak mi się wydaje bynajmniej. Siema. Dobra, na razie spoko. To idzie.
Cyk, myk, pyk. No i pięknie. Tutaj zróbmy sobie jeszcze port. E, aha, jeszcze jedna wyspa. Jeszcze zjadłem tutaj Haiti i Dominikanę. No i Jamajkę. Takie zamówienie sobie zrobiłem, bo czemu nie, na te państwa. Oho, ty, trochę tu armii mają. Nie daliśmy rady. Tragedia. Zróbmy tak, dobra, tak, tak, okej. Były małe problemy, ale się udało. I teraz sobie tak, e, tutaj trzeba poasymilować te wyspy. Bahamy mi wypowiedziały wojnę. A które to? Bahamy. A, to ci tutaj. No dobra. Mogę ich dojechać jak chcą. Jeszcze atakują tutaj mi kontynent. No dobra, niech będzie. sto jednostek. Ci już mogą tutaj się szykować na tą, na Jamajkę. A to oni coś jeszcze mają tutaj jakiś teren. Aha, tu są jakieś jakieś wysepki. O, dobra, osiem potężnych jednostek. O kurde, się odbiłem. Nie spodziewałem się takiej potęgi jamajskiej. Dobra, nara. No i pięknie, tutaj teraz do, czuję dominację morską normalnie. O kurde, Peru tak brzydko tu weszło. A, szkoda. Stany w ogóle są piąte. Ty, oni dalej toczą wojnę z Kanadą, oni jeszcze ich nie skończyli. Dawaj, robimy armię. W sumie mam osiemset tysięcy, tutaj, nie wiem, ze sto tysięcy to na luzie zrekrutuję. No i to są fajne tereny, po piątce, po dziewiątce, rekrutacja. No pięknie. Cud miód, że tak powiem. Dobra, zrobiliśmy sobie tutaj armię. No, granica okazała się większa niż sądziłem, no ale trochę tutaj mamy tych jednostek. Tak myślę, że z ponad sto koła. Ehm, tak po siedem sześć tysięcy, gdzieś te dwanaście, bo wiadomo, tutaj będą takie pustkowia. E, ty, podpisali pokój? Ty, akurat Kanada podpisała pokój. Ej, rewelacja dla nas, moi drodzy. Zobaczmy, co tu się stało. E, trochę tutaj zjedli, ale to dosyć mało, szczerze. Jestem trochę zdziwiony. Nie są wasalem. Dziwnie. Dobra, tak czy inaczej, moi drodzy, robimy drugą wojnę ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki, które są w ogóle dziewiąte, więc one tutaj tak straciły na tej wojnie z Kanadą, tak mega długo się tłukli. Tutaj gospodarka po prostu wzięła, umarła. Mm. Tutaj się trochę tak porozlewamy. Tutaj wyślimy sobie jednosteczki, cyk, cyk, coś w tym stylu. Tu do przodu. Niektórzy Amerykanie pewnie mają takie znowu, znowu ten Meksyk nas wjeżdża. Dobra, dobra, coś tam były jakieś jednostki, ale padły szybciutko. Oho, dwa tysiące dziewięćset jakieś tam przyszło, co nie jest małą liczbą, ale też nie jakąś super dużą w porównaniu z tym, co my tutaj dysponujemy. Ważne jest teraz, żeby zmniejszać ten front i iść do przodu. Mm, czy my tu zobaczymy jakąś wrogą armię? Halo, halo? zero, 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 wszędzie na prowincjach zero. Nikt tu nie mieszka, nikt tu nie żyje. O, Peru nas zaatakowało. To nieźle, to nieźle. Ty, ja nie mam wcale tak dużo armii. Znaczy pieniędzy, no bo tamta, tamta armia zżera dużo pieniędzy. Tutaj z jednej prowincji mogę wejść na cztery inne? Jakoś tak, dobra, tu, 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 tu i tu. Dobra, zobaczymy, jak będzie z tym Peru. Jeszcze Argentyną mamy wojnę, ale Argentynę tam olać. Zaraz postaram się wysłać tam jakąś armię. W sumie ze Stanami to fajnie byłoby na przykład sobie doprowadzić tę granicę do tej rzeki i moglibyśmy ich olać i tak ja tam potrzebowałem tylko dwie prowincje, żeby mm, e, móc stworzyć sobie. Tutaj wycofuję jednostki, które popłyną na Peru, żeby móc stworzyć cesarstwo. Zaraz zobaczymy. Coś tu Amerykanie zaatakowali, jakieś dwieście trzysta jednostek, nic specjalnego. Się nie starają chłopaki w ogóle. Ja nie wiem, jak tak można. O, tu jakiś potężny desant, sto jednostek amerykańskich. Już niektóre wyspy na, na Karaibach miały większe jednostki. No właśnie, jakbyśmy chcieli z nimi pokój podpisać. siedemdziesiąt jeden punktów. I byśmy wzięli sobie tak, tereny tutaj wzdłuż rzeki. No jeszcze trzeba trochę pozdobywać, żeby jeszcze to zabrać. Nie, Stany chyba w ogóle pieniędzy nie mają, tak mi się wydaje. Tak małą ilością wojsk, co tu wysyłają, to jest tragedia.
Jak na dziewiąty kraj, to jest, to jest aż dziwne. Dobra, tutaj pozajmowane. Tu, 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 tu. W ogóle Argentyna, ty idź sobie. Nie chcę mi się z tobą walczyć. No, Stany tu <laughs> desant robią. Dobra, tą armię pięćdziesiąt dwa koła. Czy my tu gdzieś mamy blisko port? Nie bardzo, to zróbmy tutaj. Aha, nie mam pieniędzy. <laughs> Dobra, to ta armia musi tak gdzieś tam się dostać i lecieć tu. Dobra, gadamy ze Stanami. Powinni dać już nam te tereny. Powinniśmy mieć już odpowiednią ilość punktów. Dobra, tu wszystko mamy. I teraz tak, co byśmy jeszcze mogli im zabrać? Tutaj, o, coś takiego. Trochę tutaj za rzekę w takim razie, jak jeszcze możemy. No, coś takiego będzie ładnie. Albo inaczej. Zamiast tego tak o, o i to. Od linijki, żeby było. No i pięknie. Wielki Meksyk nieśmiertelny. Dobra, jeszcze tylko trzeba tam jednostki do Kolumbii wysłać. Dobra, mamy pierwsze desanty. Pierwsze jednostki już tu będą pływać, wbijać się. Potężne pięćdziesiąt dwa koła się desantuje. Dobra, zaczynamy się rozlewać tutaj. No i to Peru chyba raczej wyzwaniem nie będzie. Wchodzimy w nich jak w masło. Czy mi się chce im zabierać wszystkie tereny? W sumie, żeby ładnie wyglądało. To państwo to chyba zabierzemy. No żeby nie było, że co tak mało podbijam. Tylko prawie tutaj dwa kontynenty. Dobra, bierzemy ich całych. Niech będzie, moi drodzy. I proszę bardzo. Wielki, potężny Meksyk. Największa potęga na świecie. Zmienia się. A, pieniędzy nie mam. <laughs> Dobra. Nie, ja to jem tą Kolumbię, bo to nie może tak wyglądać. Albo zrobimy inaczej z Kolumbią. Bo oni tak są mali. A, zażądamy prowincji. Proszę bardzo. Jakieś tam wojny z Brazylią. Olać was. Jakieś Kajmany olać was. <laughs> Utwórz Cesarstwo Meksyku, moi drodzy. I proszę bardzo, mamy Cesarstwo Meksyku. Na tutaj dwie Ameryczki rozciągnięte. czterysta dwanaście prowincji. Proszę bardzo. Pięknie, miło i sympatycznie, moi drodzy.